Na kilka minut przed, przed spotkaniem z A F C Warszawa rozmawiamy z menedżerem ekipy PIŁKAWKA, a także kapitanem Jakubem, a także dla odmiany Jakubem. Panowie, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panowie, może od początku, od genezy PIŁKAWKA to być może tutaj naszym, naszym zawodnikom, obserwatorom Elit Ligi kojarzy się z grupą na Facebooku. Czy to jest prawda i jak to później się przerodziło w drużynę piłkarską?
Tak, jak najbardziej tutaj ta nazwa ma sens, ma powiązanie. Geneza to właśnie nasza grupa dyskusyjna o piłce nożnej, z której to powstały podsekcje do umawiania się na jakieś luźne gierki w piłkę, a jak tych gierek zrobiło się dużo, no to już ludzie się ze sobą zżyli i, i udało się jakiś wyselekcjonować skład do, do takiego grania sobie razem w jednej drużynie. Jakaś już taka z tego wyszła piłkarska rodzina i tak już to trwa piąty rok w tym roku minie. I, i tak skaczemy po tych różnych ligach i myślę, że tutaj liczymy na jakieś zapuszczenie korzeni na dłużej.
Jakub, czyli, czyli tych lig, lig już dużo zwiedziliście, długo ze sobą, długo ze sobą gracie. Jak ocenisz wejście tutaj w nasze, w nasze progi elit ligowe na początku tego roku?
No szczerze mówiąc, przed Elit Ligą obskoczyliśmy właśnie parę takich bardziej amatorskich i no, mniej, gorzej zorganizowanych lig, mówiąc wprost, i tutaj jesteśmy pozytywnie zaskoczeni, także, także tak jak Kuba mówi, myślimy, że to jest pierwszy sezon, ale na pewno nie ostatni.
Czy na początku tego sezonu można powiedzieć, że zapłaciliście mityczne frycowe? Bo tak początek niekoniecznie dobre rezultaty, natomiast z każdym kolejnym tygodniem rozkręcacie się tutaj u nas w lidze.
Spoglądając na tabelę można wysnuć taką tezę. Uważam, że z rezultatów możemy być trochę niezadowoleni, niezadowoleni, natomiast zadowoleni jesteśmy z dyspozycji swojej. Uważamy, że raczej gramy dobrze, gramy z meczu na mecz coraz lepiej, a i sporo, sporo tego szczęścia nam brakowało. Nie potrafiliśmy dominacji w wielu meczach przekuć w bramki i woleliśmy obijać jakieś słupki, poprzeczki, także raczej jesteśmy dobrej myśli i świadomi tego, że jesteśmy w tej lidze w stanie jeszcze mocno podskoczyć i, i ten, ten rezultat doprowadzić do, do jakiegoś czołowego tutaj, myślę, choćby, choćby podium.
Jakub, czyli za, za waszą mocną stronę tutaj menedżer uznał e, rosnącą skuteczność. Co jeszcze byś dołożył do, do waszych mocnych stron? Spokojnie, ten wywiad wyjdzie po meczu, możesz, możesz mówić.
Nie, w sensie kluczowe jest chyba to, że zauważyłeś, że w ostatnich meczach troszkę złapaliśmy wiatr w żagle. No pierwsze kolejki to było docieranie troszkę składu, tam jakieś nabory po, po covidowych e, sytuacjach i tak dalej. Także no teraz mam wrażenie, że mamy taki stały trzon, który no po prostu się coraz lepiej naoliwia i no i działa jak maszyna. No. <laughs>
E, Jakub, tutaj jako osoba, która najczęściej ogląda te spotkania z boku, o jakich postaciach powiedziałbyś w waszym zespole, że są kluczowe? Czy to byłby może Kacper, może Michał?
No właśnie, na pewno też tutaj poza, poza kapitanem na pewno te osoby chciałem wyróżnić. Kacper wziął na Swoje barki dużo gry, to też taka, powiedzmy, trochę, trochę wskoczył, bo pamiętam, że w poprzednich sezonach był, był tą postacią trochę bardziej boczną, a tutaj, tutaj nagle, nagle po prostu jakby ktoś, ktoś tutaj do, do, dodatkowe supermoce mu, mu wręczył i jest w stanie też na barkach nosić tą grę. No i oczywiście no, naj, naj, świetny transfer, który, którym okazało się przyjście właśnie Michała Cieplińskiego, to te, też robi robotę. Myślę, że, że z nimi możemy tutaj ten świat podbić.
Jakub, za chwilę przed wami spotkanie z wiceliderem, który ma pięć zwycięstw i, i trzy porażki. Wy natomiast macie trzy zwycięstwa, cztery porażki. Także zwycięstwo dzisiaj może was wywindować w tabeli, bo też macie jedno spotkanie mniej aniżeli dużo innych ekip. Na co? Czy przygotowywaliście się jakoś szczególnie pod rywala, czy oglądaliście jego mecze z racji faktu, że no jest wysoko w tabeli i co tutaj będzie decydujące?
Myślę, że bardziej oglądamy swoje mecze i wyciągamy wnioski, także no z meczu na mecz staramy się po prostu poprawiać swoje błędy i niezależnie od rywala po prostu mam, mamy nadzieję, że wypadniemy dobrze. I tak do końca już rundy.
Czyli jeżeli wypełnicie swoje założenia taktyczne, to powinno być dobrze.
Tak, no te założenia taktyczne y, omówiliśmy. Mieliśmy w trakcie sezonu zespołową integrację, od którego momentu zauważyliśmy, że zgranie naprawdę wzrosło, więc myślę, że na pewno będziemy musieli ją powtórzyć i przyszły sezon już będziemy oczywiście celować w awans.
Panowie, powodzenia zatem dzisiaj w starciu z trudnym przeciwnikiem, a także w kolejnych spotkaniach i sezonach. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki piękne.